Zawsze są dwie możliwości: że coś się stanie, albo że nic się nie stanie. Załóżmy, że wszystko będzie dobrze, bo jak się będziemy martwić na zapas, to nie starczy nam siły na normalne życie. Monika Szwaja. Nazywam się Jadwiga Korzeniewska, a to jest podcast Bez zadyszki. O tym, jak niespiesznie wzrastać w dynamicznie zmieniającej się rzeczywistości. Zapraszam. Cześć. Przed nami dziewiętnasty odcinek i zarazem kolejny, w którym wykorzystam archiwalne materiały z mojego Bez zadyszki, newslettera pisanego ze swadą. Zgodnie z zapowiedzią, te odcinki będą krótkie, na temat i do przemyśliwania. Dziś będzie o martwieniu się na zapas i o byciu przy sobie. Na początku maja minął rok, odkąd odebrałam telefon, który mocno zapadł mi w pamięć. Dzwonił mój Janek. W zasadzie, gdy dzwonił, to o tej porze miał być już w domu. Rozmowę zaczął od informacji, że zejdzie mu się jednak nieco dłużej. Bo będąc w pracy, a musisz wiedzieć, że Janek pracuje w swoim rzemieślniczym browarze, chlapnął sobie w oko. Kwasem. I właśnie jest w szpitalu na ostrym dyżurze okulistycznym. Niektóre osoby z mojej społeczności mówią, że tym, co je do mnie przyciąga, jest mój spokój, tudzież moja spokojna energia. Te osoby nie widziały mnie jednak nigdy w sytuacji, w której odbieram tego typu telefon. Uważam siebie za osobę, która w sytuacji, gdy zagrożone jest czyjeś zdrowie lub życie, reaguje lękowo. Jest źle, a ja się nakręcam w ułamkach sekund, że na pewno jest gorzej, albo lada moment będzie. A jednak gdyby te osoby zobaczyły mnie podczas tamtej rozmowy, utwierdziłyby się w swojej opinii. Bo coś się zmieniło. Bo ja coś zmieniłam. Od momentu agresji zbrojnej Rosji na Ukrainę zaczęłam mocno pracować z emocjami. Pierwsze dni od wybuchu wojny to było niedowierzanie, strach, sporo lęku, niezgoda. Za tymi emocjami szło moje ciało. Ściśnięta szczęka, boląca żuchwa, uczucie, jakby na klatce piersiowej leżał głaz, płytki oddech, problemy ze snem.
Robiłam emocjom miejsce w sobie, by nie udawać, że tego wszystkiego nie doświadczam, by nie chować tego po kieszeniach. Doświadczałam więc. Jednocześnie trzymałam się swoich codziennych rytuałów i szukałam kotwic normalności, czyli takich mini obszarów życia, mini wycinków, które mogę kontrolować lub na które mam duży wpływ. Wszystko to robiłam po to, by grunt nie usunął mi się spod stóp. Po tych kilku pierwszych dniach, gdy dotarło do mnie, że wojna nie skończy się w ciągu najbliższych tygodni, ani nawet miesięcy, postanowiłam sobie, że to czas na powrót do pracy z emocjami, bo inaczej sama siebie wykończę. Nie, bo to mnie wykończy, tylko ja sama siebie wykończę. Na tym między innymi polega wzięcie na siebie zdrowej odpowiedzialności, że człowiek staje w prawdzie o sobie. U mnie ta prawda była o tym, że dokarmiam własne strachy. I przez to dokarmianie strachy, tak naturalne w tamtej sytuacji, przeradzały się w lęki. Pomiędzy bodźcem, który na nas oddziałuje, a sposobem, w jaki zareagujemy, jest przestrzeń. Możemy ją wypełnić, polegając na impulsie, ale możemy też spróbować wybrać inaczej, lepiej. Nie pamiętam, czy dokładnie tych słów użył Viktor Frankl, austriacki psychiatra i psychoterapeuta, więzień obozów koncentracyjnych i autor wspaniałej książki Człowiek w poszukiwaniu sensu, ale istotę tego, co miał na myśli, z pewnością udało mi się uchwycić. Na początku ta przestrzeń, w której pojawia się miejsce na naszą autonomiczną decyzję, jak zareagować, to zwykle bardzo wąskie okno. A to dlatego, że na co dzień reagujemy odruchowo, na bazie wyuczonego schematu. Podobny bodziec odpala podobną reakcję jak kiedyś. Także reakcję na poziomie emocji i ciała. Da się jednak to okno stopniowo nieco bardziej uchylać i wpuszczać więcej świeżego powietrza, jeśli tylko świadomie nad tym pracujemy i rozbrajamy swoje nieużyteczne schematy niczym saper bombę. Czym innym jest działanie prewencyjne, a czym innym martwienie się na zapas. Prewencja to zabukowanie kwatery, gdy szykujesz się na wyjazd. Martwienie się na zapas to pakowanie się na wyjazd, mimo że nie czeka cię żadna podróż. Po tamtej rozmowie z Jankiem zastosowałam na sobie sześć kroków, które mogą stanowić użyteczną podpowiedź także dla ciebie. Krok pierwszy. Włącz pauzę i zauważ to, co się z tobą dzieje.
Kiedy odebrałam tamten telefon od Janka i usłyszałam, co mówi, w pierwszej chwili dosłownie poczułam, jak moje serce zaczyna łomotać w klatce piersiowej. To był dla mnie sygnał, że choć jeszcze nie wiem, jakiej emocji doświadczam, to moje ciało już wie. Usiadłam z telefonem w dłoni i spróbowałam wyregulować oddech. Krok drugi. Zobacz potrzebę i zdrowo ją zabezpiecz. Tym, co u mnie w takich sytuacjach budzi strach, a czasem także lęk, jest niedobór informacji. Zadałam więc Jankowi kilka precyzyjnych pytań, by upewnić się, jak dokładnie wygląda sytuacja. Krok trzeci. Oddziel fakty od ich interpretacji. Pytałam Janka przede wszystkim o fakty i twarde dane. A fakty były takie, że od razu przepłukał oko, przemył je kroplami, zadzwonił po kogoś, kto mógłby go zawieźć do szpitala i pojechał po fachową pomoc, na której udzielenie właśnie czekał. Tyle. Wszystko, co opowiedziałabym sobie ponad to, byłoby dokarmianiem strachu. Krok czwarty. Znajdź sposób na to, by być przy sobie. Kiedy się rozłączyliśmy, położyłam otwartą dłoń na swojej klatce piersiowej. To mój niezawodny sposób na to, by dać samej sobie znać, że jestem i że jestem przy sobie. W ten sposób pokazuję sobie, że niezależnie od tego, co stanie się dalej, mam swoje własne wsparcie. Ten kojący dotyk towarzyszy mi w wielu trudnych dla mnie sytuacjach. Krok piąty. Dostrzegaj nieużyteczne schematy. Wtedy, mimo zastosowanych wcześniejszych narzędzi, pojawiła się w mojej głowie galopada pytań. A co jeśli nie powiedział mi wszystkiego? A co jeśli to coś poważnego? A co jeśli straci wzrok? A co jeśli? A co jeśli to jedno z podstawowych pytań, które wiąże się z przyszłością, a więc z tym, czego nie sposób przewidzieć, co potrafi zmieniać się dynamicznie, co nie jest pewne. Staram się na nim łapać, bo wiem, że owija się wokół mojego strachu niczym pajęcza sieć i oddala mnie od tego, co tu i teraz, od tego, na co mam wpływ. Dostrzeżenie myśli, która robi nam krecią robotę, to bardzo duży krok i warto siebie za ten wysiłek docenić.
Krok szósty. Przełamuj nieużyteczne schematy. Znów skupiłam się na oddechu i przemówiłam do siebie w myślach. Łagodnie, z troską, jak do kogoś bardzo dla mnie ważnego. Martwienie się na zapas w niczym nie pomoże. Zajmiemy się tym, jeśli taka przyszłość faktycznie nadejdzie. Właśnie to powiedziałam sama do siebie we własnej głowie i poczułam ulgę. Ulgę na wielu poziomach. Myśli, emocji i ciała. To nie tak, że nagle było mi wszystko jedno, albo że strach w ogóle zniknął, ale to wszystko, czego doświadczyłam w ciągu kilku minut, przestało być przytłaczające. Mogłam wrócić do pracy, a moje myśli nie krążyły wokół jednego tematu. Wzięłam sobie to doświadczenie jako przyjemną nowość. Choć wiedziałam, że schemat jeszcze nie jeden raz będzie próbował się odpalić, to doceniłam siebie i pracę, którą włożyłam w to, by machina zmian drgnęła. Po roku, który minął od tamtej sytuacji, widzę, że reaguję w nowy sposób w przeważającej części sytuacji trudnych i budzących dyskomfort. I o tym także jest praca nad odpornością oraz nad elastycznością psychiczną. O tym, by mieć gotowość do stanięcia w prawdzie o sobie, gotowość do odrzucenia tego, co nam nie służy i szukania bardziej użytecznych sposobów radzenia sobie także ze zmienną życie, czyli nagłą, losową sytuacją, na którą mamy znikomy lub żaden wpływ, a która ma ogromny wpływ na nas. Tę decyzję, co zrobić i jak zrobić, możemy podejmować za każdym razem. I nawet jeśli raz czy drugi odpali nam się stary schemat myślenia albo działania, w żaden sposób nie przekreśla to postępów, które poczyniliśmy. Bo już sam fakt, że się na tym złapiemy, pokazuje progres. Na zakończenie, jak zwykle, mam dla Ciebie pytania coachingowe. Dziś będą trzy. Pierwsze. Na ile użyteczne jest dla Ciebie martwienie się na zapas? Drugie. Czym chcesz zastąpić martwienie się na zapas? I trzecie. Co z tego odcinka bierzesz dla siebie?
To tyle na dziś. Dzięki Tobie wiem, że tego podcastu słuchają minimum cztery osoby. Ja, montażysta, moja mama i Ty. Jeśli treść tego odcinka była dla Ciebie wartościowa i użyteczna, polub go albo podziel się nim w mediach społecznościowych. W opisie odcinka znajdziesz link do ufundowania wirtualnej kawy. Z góry, z dołu i z każdej innej strony dziękuję za Twoje wsparcie. A jeśli ten odcinek podcastu poruszył w Tobie ważną strunę, nie wahaj się do mnie napisać. Podcast małpa jadwiga korzeniewska kropka p l.